Witam Państwa. Nazywam się Łukasz Czemerys i zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka dryblingu od Bugu po Tatry. W tej serii będziemy opowiadać sobie o minionych kolejkach trzeciej ligi grupy czwartej. Postaramy się zrobić przegląd po wszystkich meczach tej ligi. Na razie w takiej formie opisu słownego zobaczymy, jak uda się rozwinąć w przyszłości. Zatem zapraszam najpierw o tym, co wydarzyło się w tygodniu poprzedzającym dziesiątą kolejkę Betclic trzeciej ligi, a mianowicie karuzela trenerska rozkręciła się na dobre. Najpierw z misją utrzymania KS-u Wiązownica w trzeciej lidze pożegnał się trener Walerii Sokolenko. W jego miejsce zajął jego miejsce Szymon Szydełko, uznany na Podkarpaciu szkoleniowiec. Jemu powierzono tą misję utrzymania drużyny z Wiązownicy w Betclic trzeciej lidze. Kolejna zmiana w sztabie Lewartu Lubartów. Podziękowano Grzegorzowi Białkowi, autorowi awansu po kilku latach nieobecności Lewartu w trzeciej lidze, zaś drużynę objął Radosław Muszyński. Kolejna zmiana też w tym tygodniu to powołanie Mariusza Jopa na stanowisko pierwszego trenera pierwszoligowej Wisły, co przełożyło się na zaproszenie do sztabu pierwszoligowca Bartosza Bąka, dotychczasowego opiekuna rezerw krakowskiej Wisły, a jego miejsce zajmie Aleksander Michajłow. Drodzy Państwo, przejdźmy do wydarzeń z ubiegłego weekendu. W sobotę rozpoczęły się rozgrywki Betclic Ligi trzeciej ligi w Skawinie, gdzie właśnie trener Muszyński miał okazję zadebiutować już w bezpośrednim starciu o utrzymanie z drużyną ze Skawiny. Tam trener Muszyński szukał punktów, które mogłyby pomóc w utrzymaniu. W 15 minucie tego meczu z kategorii tych za 6 punktów sędzia podyktował rzut karny po faulu na dobrze dysponowanym tego dnia Krasuckim, ale z 11 metra pomylił się Błażej Radwanek. Tych dwóch zawodników jeszcze kilka razy wspomnimy przy okazji tego meczu. Całe spotkanie toczyło się pod dyktando gospodarzy, udało im się zdobyć bramkę. Znowu z dobrej strony pokazał się Krasucki. Z trudnej pozycji mocnym, celnym strzałem pokonał Damiana Podleśnego, bramkarza Lewartu. W pierwszej połowie gospodarze mieli szansę na podwyższenie wyniku, jednak niespodziewanie to Lewart doprowadził do wyrównania. Po nie najlepszym wybiciu piłki przez bramkarza Wiślan dopadł do niej Bartosz Wolski i umieścił futbolówkę w bramce, doprowadzając do remisu. Jeszcze w pierwszej połowie duet Radwanek Krasucki doprowadził do prowadzenia gospodarzy, zaś w drugiej połowie Lewart owszem próbował gonić wynik, ale zamiast bramek z ciekawszych wydarzeń odnotowanych w protokole mieliśmy w końcówce tego spotkania po jednej czerwonej kartce dla zawodników obu drużyn w doliczonym czasie gry. Wykluczeniem ukarani zostali Nikodem Morawski z drużyny gospodarzy i Krystian Żelisko, gracz Lewartu. Ważne 3 punkty dopisują Wiślanie i odskakują nieznacznie od strefy spadkowej. Drugim sobotnim meczem o godzinie 12 w samo południe przy ulicy Szczepaniaka w Kielcach zmierzyły się rezerwy Kieleckiej Korony z drużyną Świdniczanki. Tutaj naszpikowana utalentowanymi juniorami ekipa z Scyzoryków nie dała szans w drużynie gości od początku, kontrolując spotkanie. Kilka wymuszonych pauzami za kartki zmian i w drużynie gości nie wyglądało to tak, jak na trzecioligowca przystało. Już w pierwszej połowie szybko gospodarze uzyskali wyraźną przewagę, udokumentowali ją strzeleniem 3 bramek w pierwszej części gry. Na listę strzelców wpisali się kolejno Janusz Nojszewski już w 5. minucie, następnie dwukrotnie Miłosz Strzeboński. Po przerwie kolejne dwie bramki dorzucił Przybysławski i było jasne, że tego dnia komplet punktów zostanie w Kielcach. Końcówka tego meczu należała jednak do piłkarzy Świdniczanki, którzy w trudnej sytuacji podnieśli głowy, podnieśli się z kolan i zmniejszyli rozmiary porażki. Bramki zdobyli Klaudiusz Sypeń i rezerwowy Marcel Myszka. Jak się okazało, po późniejszych rozstrzygnięciach innych meczów obie drużyny umocowały swoje pozycje w tabeli. Koroniarze w ścisłym czubie Betclic trzeciej ligi, zaś Świdniczanie niestety w strefie spadkowej. Następny mecz Chełmianka KSZO. Jednym z ciekawszych spotkań tej kolejki było to spotkanie w Chełmie, gdzie miejscowa Chełmianka podejmowała piłkarzy z Ostrowca. Goście z Ostrowca Świętokrzyskiego po dobrym początku rozgrywek w ostatnich 4 meczach zdobyli zaledwie jeden punkt, zaś gospodarze w tym sezonie bezkompromisowo, ale całkiem skutecznie sześciokrotnie pokonali swoich przeciwników, zaś trzykrotnie musieli uznać wyższość rywali. W sobotnim spotkaniu bardzo szybko, w 7. minucie już gospodarze objęli prowadzenie po błędzie bramkarza gości. Dogodną sytuację wykorzystał Złomańczuk, zaś w 16. minucie podwyższył bardzo silnym, precyzyjnym strzałem na 2-0 Karbownik. Koncertowa gra Chełmianki zaowocowała kolejnymi sytuacjami. Piłka obijała poprzeczkę, następnie na drodze do podwyższenia rezultatu stanął słupek, ale nieporadność bloku defensywnego piłkarzy z Ostrowca spowodowała utratę kolejnych dwóch bramek jeszcze w pierwszej połowie. Dublety skompletowali zarówno Złomańczuk, jak i Karbownik i KSZO do szatni schodziło z bagażem 4 bramek. Po przerwie animusz gospodarzy troszkę opadł, działo się znacznie mniej. Honorową bramkę dla gości z rzutu karnego zdobył Dominik Pisarek, ale było to wszystko, na co stać tego dnia było biało-pomarańczowo-czarnych. Trener Radosław Jacek przyczyny tej serii słabych występów szukał w ciężkim terminarzu, upatrywał także szans na wyjście z dołka, kiedy terminarz przyniesie teoretycznie łatwiejszych rywali. Zaś trener Chełmianki podkreślał, że dobra dyspozycja jego podopiecznych to efekt ciężkiej pracy zawodników i sztabu szkoleniowego. Trzeba przyznać, że gra Chełmianki w tym sezonie może się podobać nawet największym malkontentom. My już przenosimy się do Lubaczowa, wracamy w dolne rejony tabeli na derby podkarpackiego okręgu Jarosław. W debiucie Szymona Szydełki na ławce KS-u Wiązownica udało się zdobyć punkt na boisku bezpośredniego rywala w walce o punkty, w walce o utrzymanie. Pewnie po bramce Grzegorza Janiczaka apetyty były jeszcze większe, ale gospodarze odrobili straty w końcówce za sprawą debiutanckiego trafienia Jewgenija Nemtinowa. I mecz zakończył się podziałem punktów. Swoją drogą warto zwrócić uwagę na byłego gracza MKS-u Kluczbork, gracza też słowackiego Tatranu Preszow, czy kilku drużyn ukraińskich. Zawodnik ten niedawno dołączył do zespołu Pogoni Sokoła Lubaczów i będzie próbował pomóc w walce o utrzymanie. W zespole z Lubaczowa nie brakuje zawodników z przeszłością zagraniczną, jak chociażby Brazylijczyk Lucas Guedes, który grał w Grecji i Portugalii, czy chociażby Ukraińcy Rosliakow i Rusjan. W kibice gospodarzy po zwycięstwie w Lubartowie także pewnie liczyli na więcej, ale punktów trzeba będzie szukać w kolejnych meczach. Na pogrążonym w żałobie po tragicznym wypadku busa wracających z Kielc młodych piłkarzy Alitu Ożarów na tym stadionie swoje mecze rozgrywa Star Starachowice. Tym razem podejmował niżej notowaną drużynę Czarnych Połaniec. Dodatkowo zdziesiątkowaną przez problemy ze zdrowiem, co podkreślał po meczu trener Cabaj. Powrót Stara na właściwą drogę, udokumentowany dwoma bramkami Michała Wcisło, kolejnym trafieniem niezwykle skutecznego w tym sezonie Adriana Szynki i jednym młodego Mateusza Kaweckiego. Warto zauważyć katastrofalne błędy w obronie. Jedyną bramkę dla Czarnych w tym spotkaniu zdobył były gracz Resovii Jakub Kałaska. Zdaniem szkoleniowca wynik nie do końca odzwierciedla przebieg boiskowych zdarzeń, a stracone bramki, podobnie jak w poprzednich meczach, wynikają z błędów indywidualnych. Faktem jest, że futbol to gra błędów, podobnie jak prawdą jest, że Czarni na wyjazdach po prostu nie punktują. Do tej pory w 5 spotkaniach zdobyli zaledwie jeden punkt. Po meczu trener Przemysław Cecherz komplementował swoich piłkarzy za wyjście z dołka i podkreślał, że pomimo kilku błędów jest bardzo zadowolony z postawy zespołu. Starachowice goni w tabeli czołówkę, zaś Czarni niebezpiecznie zbliżyli się do strefy spadkowej. Kolejne zawody w dwóch W meczu dwóch drużyn środka tabeli lepsza okazała się Wisłoka, która po raz kolejny udowodniła, że problemy organizacyjne i niezbyt wysoki budżet potrafią wyzwolić dodatkowe cechy wolicjonalne, ambicje, jeśli jest zgrana szatnia. Trener gości komplementował także piłkarzy Wisłoki, nie ukrywając rozczarowania z dyspozycji swoich podopiecznych i w takim raczej smutnym tonie zaznaczył, że bierze pełną odpowiedzialność za nie najlepsze wyniki Podlasia w tym sezonie. Co do samego meczu, dwie bramki dla gospodarzy zdobył Zawiślak, pierwszą po zespołowej akcji, drugą po rzucie rożnym w zamieszaniu w polu karnym. W końcówce wynik na 3-1 ustalił z rzutu karnego Geniec i było to szóste trafienie tego zawodnika w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi w tym sezonie. Wcześniej bramkę na 1-1 na początku drugiej części głową po stałym fragmencie gry strzelił 19-latek Michał Pokora. Wisłoka 3, Podlasie 1. Z sobotnich meczów pozostało jeszcze starcie outsidera rozgrywek Unii Tarnów z jednym z faworytów rozgrywek tarnobrzeską Siarką, która złapała lekką zadyszkę. W pięciu ostatnich meczach dwukrotnie przegrała, raz remisując i odnosząc dwa zwycięstwa, w tym w poprzedniej kolejce z czarnym koniem rozgrywek drużyną z Chełma. O tym, że nie wolno lekceważyć Unitów, boleśnie przekonała się drużyna z Wiązownicy, płacąc głową trenera przedwczesne, można powiedzieć, w szatni dopisanie 3 punktów. Z drugiej strony przecież to Siarka była zdecydowanym faworytem tego starcia. Unia jednak dość skutecznie opierała się atakom siarkowców, którzy pomimo kilku okazji nie potrafili pokonać Misiaszka. Udało się to dopiero debiutującemu w zespole siarkowców Siedleckiemu, który strzałem głową zamienił dośrodkowanie swojego współpartnera Misztala z rzutu rożnego. Po straconej bramce gospodarze próbowali odmienić losy tego spotkania, jednak zabrakło ostatecznie argumentów pod bramką gości. Unia, która przystąpiła do trzecioligowych zmagań w ostatniej chwili, okrzepła. Ostatnio wzmocniła się nowymi jaskółkami z Siedlec, z Gdyni, a nawet z Nigerii. I myślę, że w kolejnych meczach nie będą już dostarczycielem punktów. Pytanie, czy reszta stawki nie odleciała już za daleko, bo jak wiadomo, jedna jaskółka wiosny nie czyni. W niedzielnych starciach niedziela rozpoczęła się w Świdniku, gdzie okaże się, czy po pucharowej niespodziance i wyeliminowaniu wyżej notowanej i będącej w gazie Polonii Bytom złapie Avia Świdnicka tlen i zmaże plamę z pierwszej części sezonu. Zmiany w drużynie Białej Gwiazdy. Wspomniałem, że pierwszym trenerem został Mariusz Job. Pociągnął, można powiedzieć, do pierwszej drużyny ze sobą Bartosza Bąka i debiut zalicza Aleksandr Michajłow. W Świdniku także grube roszady. Odszedł do Japonii, do sztabu trenera Macieja Skorży trener Makowski. Jego obowiązki przejął dotychczasowy asystent Wojciech Szacoń. Zmiany też na stanowisku prezes zarządu. Zobaczymy, czy te porządki w klubie z lotniczego miasta wzniosą żółto-niebieskich ponad ligową szarzyznę.
Królowie remisów rozpoczęli z mocnego C. Bramkę przewrotką strzela były gracz Legii Adrian Paluchowski. Co więcej bramek zobaczyli kibice w drugiej części gry. Najpierw doskonałym strzałem podwyższa Zagórski, szybko odpowiada Młyński z rezerw Wisły, następnie faulowany w polu karnym jest Wiktor Marek, wychowanek gospodarzy, a inny wychowanek jedenastkę zamienia na bramkę. Autorem tego gola jest Paweł Uliczny. Jeszcze jedno trafienie dokłada Wojciech Kalinowski, a w doliczonym czasie gry wynik na 4-2 ustalił Sałamaj. W końcu kibice, jak i piłkarze Avii mogą poczuć smak domowego zwycięstwa. To dopiero drugi komplet punktów przy Sportowej. Może uda się lepsze czasy w lotniczym mieście. Może przyjdą lepsze czasy w lotniczym mieście. W końcu Avia przed sezonem należała do grona faworytów rozgrywek. Na razie udało się przeskoczyć Wisłę, Podlasie i KSZO i wskoczyć do górnej połówki tabeli, ale strata do czołowych miejsc pozostaje spora. I na deser, na koniec hit kolejki, a może nawet hit sezonu. Do wicelidera z Nowego Targu przyjeżdża lider, faworyt rozgrywek, a do tego sąsiad z zamiedzy, czyli Sandecja Nowy Sącz. Drużyna gospodarzy chyba złapała jakiś halny w żagle po szóstej kolejce, bo już 4 razy pod rząd odprawiła przeciwników z kwitkiem, nie zważając na to, czy gra u siebie, czy na wyjeździe. W środku tygodnia w pucharze nieco ostygły zapędy Podhalan po porażce z Ruchem, ale tak czy siak po ubiegłorocznych problemach organizacyjno-finansowych nie widać śladu. Przekonać się o tym miał także lider niepokonany do tej pory team z Nowego Sącza. O sile ekipy trenera Mariusza Mierzejewskiego, trenera Łukasza Mierzejewskiego przekonał się nawet wicelider Ekstraklasy. Cracovia uległa w dogrywce, odpadając z pucharu. W poprzedniej kolejce Sandecja przegrywała już 2-0 w Świdniku ze Świdniczanką i to w przewadze liczebnej, żeby ostatecznie dogonić rywali i zremisować 2-2. Ależ zapowiadało się widowisko pod Turbaczem. Smaczku dodawał fakt, że złośliwi komentatorzy zwracali uwagę na częste wykluczenia w ekipach rywali lidera i to nawet w piątej, czy uwaga, nawet w pierwszej minucie meczu. W pierwszej połowie było faktycznie sporo walki, trochę piłkarskich szachów, a samych sytuacji było jak na lekarstwo. Tomasz Kołbon trafił do bramki gospodarzy, zmieniając tor lotu piłki i myląc bramkarza Podhala. Ku uciesze fanów Sączersów, którzy po wydarzeniach w Tarnobrzegu skazani byli na transmisję internetową, a mimo tego pojawili się w Nowym Targu. W szatni trener Podhala trochę przetasował talię swoich asów, co przyniosło widoczne skutki. Już 7 minut po przerwie błąd obrońcy biało-czarnych wykorzystał Purcha. W dalszej części meczu na szczycie emocji nie brakowało. Najpierw gospodarz Giel wyprowadził swoją drużynę na prowadzenie, ale to nie był koniec emocji w tym meczu. W 90. minucie, no właśnie emocje wzięły górę. Doszło do takiej sporej przepychanki pomiędzy graczami obu drużyn, kilka żółtych kartek obejrzeli zawodnicy obydwu drużyn. Zaś w doliczonym czasie gry piłka nawet wpadła do bramki gospodarzy. Natomiast rozległ się nawet krzyk radości kibiców gości, ale tuż przed tym strzałem rozległ się gwizdek arbitra. Otóż w głowę kopnięty został jeden z zawodników Podhala i w konsekwencji sędzia nie uznał tej bramki, a z boiska wyleciał jeszcze Peciak z Sandecji za to nierozważne kopnięcie. W czubie zrobił się ścisk w tabeli, a to jeszcze nie ostateczny kształt po 10. kolejce, bowiem w środę zaległości nadrabiają rezerwy Korony z tarnobrzeską Siarką. Wynik tego spotkania na pewno namiesza na podium i to niekoniecznie tylko na najniższym stopniu. Dobrze spisujący się złocistokrwiści przed sobą mają mecze, które dopiero zweryfikują zapędy scyzoryków. Najpierw zaległości z Siarką, a potem kolejno Sandecja i Podhale. Będzie się działo. Ciekawe piątkowe starcie w dole tabeli, Wiślanie jadą do Wiązownicy. W pozostałych starciach wydawać by się mogło, że nieco łatwiej wskazać potencjalnych faworytów, ale też w Betclic trzeciej lidze trzeba zauważyć, że wszystko może się zdarzyć i idę o zakład, że zobaczymy niejedno zaskakujące rozstrzygnięcie. Poza tym już dziś losowanie Pucharu Polski, na które czekają kibice kilku drużyn z tej grupy. Ja tymczasem dziękuję za uwagę. To był pierwszy odcinek dryblingu od Bugu po Tatry. Zapraszam na kolejne odcinki na kanale Z piłką od Bugu po Tatry. Do zobaczenia, Łukasz Czem.